Weźcie dziecko i możecie iść.
Tosia, jednak zostajemy.
To twoje dziecko, tak?
Widzicie, ja jestem najlepszą opiekunką.
Nie, ja w to nie wchodzę.
Pokaż, pokaż. To ty jesteś szczurem?
Proszę pani, kim pani jest?
Kim, kim? Nową uczestniczką Among Us!
Ale nuda. Idę już, idę. No idę już, idę! Kto tam tak dzwoni? A ty kim jesteś? Gdzie są twoi rodzice? Zaopiekuj się mną. Że co? O nie, nie ma takiej opcji. No dobra, wejdź. Wejdź, wejdź sobie. I co mam teraz z tobą robić? Powiedz mi. Muszę się dowiedzieć, kto cię tutaj zostawił. Czyja to sprawka? Zwołuję spotkanie.
Aisza, co za żart? Jakie dziecko?
Bez żartów. To dziecko.
O, jaki milutki, to dziewczynka czy chłopiec?
Wydaje mi się, że chłopiec.
Ale super, czyje to dziecko?
No właśnie myślałam, że może twoje.
Nie moje. Na pewno nie moje.
Okej, czekamy na resztę. Może oni coś wiedzą. Hmm. Co jest Aisza?
No właśnie.
To chyba wasze dziecko, tak? Jakie dziecko?
Tosia, chodźmy stąd.
Ej, gdzie? O niczym nie zapomnieliście? Weźcie dziecko i możecie iść.
Tosia, jednak zostajemy.
Czyli został nam tylko czerwony.
Chyba to jego sprawka.
Właśnie.
Yo, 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 opiekunka już jest. Widzę, że na mnie czekaliście.
Tak, czekaliśmy.
A czekaliśmy.
Ja się nie przewróciłem, tylko brzuszki robię.
Dobra, już, nie wygłupiaj się.
To twoje dziecko, tak?
Że co? Ja tylko przyniosłem zabawki dla waszego chłopca.
Skąd wiesz, że to jest chłopiec?
A nie jest?
Jest, chyba. Ale ja, jak dzwoniłam, to powiedziałam dziecko, a nie chłopiec czy dziewczynka.
Mów prawdę!
Ja o niczym nie wiem. Chcieliście mieć opiekę nad dzieckiem, to proszę bardzo. Jest opiekunka, są zabawki. Coś wam nie pasuje?
Ja mu wierzę.
A ja nie, on coś ukrywa.
Dobra, pokaż, co tu przyniosłeś. Opiekunka, opiekunka.
Fajna zabaweczka, co? To jest Ricky Zoom. Najlepsze zabawki dla takich dzieciaków. Opiekunki się na tym znają, yo.
Naprawdę?
Ej, ej, rączki przy sobie, to nie dla ciebie.
Jak to? Zostaw mi to.
To będę ja otwierał, pomogę temu dzieciakowi.
Nie, jeżeli ja mam coś z tym wspólnego. Ktoś chyba tutaj jest szczurem.
Nie patrz tak na mnie, ja tylko pomagam.
Wow, ale to jest fajne! Co wy tu robicie?
My nic, tylko otwieramy pudełko. Prawda, Franek?
Tak.
Nieźle zbudowałeś, co ty masz jedynkę z geografii?
Ale fajnie razem współpracujemy.
Ty miałeś go ratować.
Maluszku, zobacz!
Podoba mu się.
Widzicie? Ja jestem najlepszą opiekunką.
Tak, tak.
Teraz musimy ustalić godziny opieki nad dzieckiem. Wasze propozycje?
Ty cały dzień, my nic.
Popieram, ma sens.
Nie, ja w to nie wchodzę.
Ale musimy pomóc koleżance.
Mi pasują poranne godziny. Mi też.
Ale wieczorem też ktoś musi się nim opiekować.
Okej, ja mogę trzy wieczory w tygodniu, ale nie więcej.
Dobra, to ja biorę kolejne wieczory na siebie. A ja chcę o ósmej rano do dziewiątej rano
I wiesz co, ja nawet nie chcę dzisiaj.
Nie dla mnie, to nie dla mnie, wiecie, to nie dla mnie.
zajęcia. No nie, ja będę o ósmej do dziewiątej, tak ładnie będzie.
Nie, to nie dla mnie.
I tak o ósmej tak to, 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 to. Stop, a gdzie jest maluch?
No faktycznie, nie ma go.
Maluch, gdzie jesteś?
Maluch!
Maluchu!
Little baby, baby, baby man.
Maluchu! Tu go nie ma.
Uwaga, drzwi są otwarte!
Szybko! On uciekł? Gdzie ty idziesz?
Gdzie uciekasz?
Chodź tutaj na ławeczkę.
Wracamy do domu.
Gdzie chciałeś uciec? Powiedz mi.
Coś tu wypadło.
Co to? Co może? Za chwilę wrócę po dziecko. Jak to? Kto wróci?
To nasze dziecko?
O nie, dopiero ustaliliśmy godzinę opieki.
A teraz nam zabiorą dziecko?
Nie ma mowy! Czerwony, co ty tam piszesz?
Nie twoja sprawa.
Pokaż, pokaż. Moje dziecko? To ty jesteś szczurem?
To nie ja pisałem, tu po prostu kartka leżała.
Jasne, jasne, jeszcze trzymasz ten mazak.
Czyli to wszystko to ty ustawiłeś.
A ja tobie wierzyłam.
Mm.
Opiekunka, opiekunka.
To nie ja, naprawdę.
Ja głosuję przeciwko czerwonemu, kto też?
Ja.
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 Co, wszyscy? Przeciwko mnie? Ja myślałem, że jesteśmy drużyną.
To na pewno ty czerwony.
La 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 la.
Ty.
Kto to?
Nie wiem, otwiera kluczem drzwi.
Przyszłam po swoje dziecko. <clears throat> Gdzie jest mój maluszek?
Aisza, kto to jest?
Nie wiem.
Ta, na pewno, to twoja babcia, tak?
Wy, łobuziaki, mówcie prawdę.
My nic nie wiemy.
Nie wiem.
Ja też nie.
Proszę pani, kim pani jest?
Kim, kim? Nową uczestniczką Among Us. Hm.
Jaka nowa uczestniczka?
Aisza, co... <laughs> No, ale... Aisza, co za... Co... Aisza, co za... Aisza, co za... za... za żart.
Opiekunka się na tym znają.
Opiekunka się... Opiekunki.
Nadio!
Ej, nie! No to, co ty wyprawiasz?
Czerwony, co ty tam piszesz?
Nie twoja sprawa! Ra... Nie!
Elias, zepsułeś moją scenę.
Eliasku.